Cześć i czołem, witam się znowu z windy, <laughs> tym razem w tyle środki czystości. E, jadę sobie do Biedronki i do Rossmanna po ten dekoloryzator, ale powiem Wam, że tak dobrze jest mieć ciocię w domu, nie muszę Liama brać, nie chciał się w ogóle ubrać, mieliśmy jechać wszyscy, ale nie chciał się w ogóle ubrać, więc ciocia mówi, dobra, jedziemy, zostanę, ekstra. Ale dziwnie mi tak jest wychodzić z domu bez wózka, bez Liama, no bo wiecie, nawet jak mój mąż jest, no to my zawsze jeździmy z nim, nie? Czy do galerii, czy po prostu na zakupy spożywcze, no, no wszędzie po prostu, gdzie jeździmy, no to zawsze z nim. No a teraz moja siostra została z Liamem, więc jadę sama. No fajnie, no w sumie w korku stoję, nie jadę. Ale tak naprawdę to tylko chcę ten dekoloryzator i zgrzewkę wody, masło, śmietany i chyba tyle. Także to <laughs> będą takie szybkie zakupy. Normalnie byśmy poszli na nogach wszyscy, bo, ym, bo zawsze chodzę z Liamem do Biedronki czy do Rossmanna na nogach, jak chcę takie małe zakupy. No i udało się, kupiłam coś takiego. Będziemy zaraz z siostrą ścinać włosy i później zrobić sobie tą dekoloryzację. No oczywiście jak Liam pójdzie spać. No jestem w Biedronce, już się wystraszyłam, że nie ma mojego sera, ale jest, jednak się udało. Mamy to. Także jestem zadowolona. No i banany dla Liama, wiadomo, to kurczę, ze dwa banany to dziennie je. Ostatnio mój mąż jak szalony szukał kizersów po całej Biedronce, a tu proszę. Wystarczyło, że wyjechał i kizersy są. Także biorę dla mnie i dla mojej siostry. Pierwszy raz kupuję Liamowi lody do domu, ale fajnie, spodobały mi się takie bałwanki. Jak to było? Masło, śmietana i woda? Zawsze to samo. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio właśnie z y, Isany sobie kupiłam płyn micelarny, tak chciałam zobaczyć, czy jest spoko. No jednak jest niespoko, nie polubiliśmy się, bardzo mnie szczypie w oczy i w ogóle mam wrażenie, że w całą twarz mnie szczypie. No i to jest mój taki ulubiony płyn micelarny, a teraz właśnie w Biedronce był w takim zestawie jeszcze z małym, co mi się mega spodobało, bo w niedzielę wyjeżdżamy, więc super będzie taki mały wziąć do walizki. Kurczę, ale mi się nieprzygoda stała. Chciałam włożyć rzeczy do zmywarki, no i patrzcie, przykleiła mi się ta miseczka do tego garnka, a ona jest z przystawką. <laughs> I nie mogę sobie poradzić, żeby to wyciągnąć. Już próbowałam podkaczać jakimiś łyżkami, widelcami i tak dalej, no ale nie dochodzę do gumy. Oj, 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 nie wiem, co z tym fantem zrobić. Od rana mam jakiś problem z akwarium. Myśleliśmy, że to ta mała pompa, bo tutaj mamy taką większą, a myśleliśmy, że ta mała. No i <laughs> z mężem na kamerce ogarnialiśmy. To nie ta pompa, okazało się, że to było taka pompa, znaczy nie ten filtr, tylko taka pompa do powietrza dla ryb. Ale kurczę, rano tutaj było cała, cała podłoga była mokra. Zobaczcie, jak nam meble spęczniały.
No, nieciekawie. No i teraz będę to właśnie suszyć, bo już ogarnęłam, wyciągnęłam, wszystko jest, powinno być git, ale jeszcze no będę sprawdzać, suszyć i zobaczymy, czy to, żeby się nie okazało, że jeszcze coś z tego filtra też cieknie.
Zabieramy się za włosy. Liam właśnie zasnął, więc mamy chwilkę, żeby to ogarnąć. <clears throat> Muszę je rozczesać i będziemy najpierw obcinać, żebym, wiecie, miała jak najmniej do ogarniania z tą dekoloryzacją. One są takiej mniej więcej długości, tylko zaraz je rozczeszę. Yy, no i działamy. Jest ekscytacja. No to teraz po rozczesaniu mam taką długość. Włoski po ścięciu prezentują się tak. O matko, jakie krótkie! Jak tak przejechałam. Ale no fajnie, bo przynajmniej czuję, że są takie zdrowe, wiecie, nie? <laughs> Strasznie krótkie jak dla mnie. O ja, no dobra, jeszcze dekoloryzacja, potem je umyję i na pewno się skręcą, będą inaczej wyglądały, ale spoko, jestem zadowolona. Z tą dekoloryzacją to są takie jaja, bo okazało się dopiero po otwarciu tego opakowania, że na moje włosy potrzebne są dwa opakowania, dwie takie buteleczki. No mam jedno, no nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła tego i tak już. Trudno, jak nie starczy, to nie starczy, będzie to <laughs> będzie, najwyżej pójdę do Rossmanna po drugą, a nie chce mi się teraz iść, bo chcę to zrobić, jak Liam śpi. Więc, yy, a i jeszcze okazało się, że muszę dziesięć minut czekać, żeby tam się coś zmieszało i w ogóle. Także teraz załączę zupkę, a yy, później zrobię yy, włoski.
Dobra, nie chcecie wiedzieć, jak wyglądam, bo tam trzeba było założyć folię spożywczą, ale ja jej nie miałam, więc założyłam na głowę reklamówkę. <laughs> Profesjonalnie. No i robię zupę brokułową z makaronem. Taki makaron mamy od cioci, od cioci Ady. Yy, także Liamek bardzo lubi zupy brokułową. Ostatnio jadł pierwszy raz gdzieś tam w restauracji i mega, mega mu posmakowała. A szczerze mówiąc, ja jeszcze nigdy nie robiłam brokułowej. Jakoś jak już robiłam, to krem z brokuła. No ale ogólnie wolę takie zupy normalne, tradycyjne, nie kremy. Także zobaczymy.
Smród jest niesamowity z tego i mam wrażenie, że dużo tego jest, ale wchłania się jakoś tak dziwnie w włosy, że ciągle jakby brakuje. Ech, już chcę kończyć, bo normalnie tak mnie drapie w gardle. Coś strasznego.
No i zupka brokułowa z makaronem gotowa. Jak Liam wstanie, to posprzątam kuchnię, bo na razie to nie chcę się tłuc, bo muszę jeszcze tą głowę ogarnąć. No i zostało mi chyba jeszcze dwanaście minut. Już mi się nie chce z tym siedzieć na głowę. Jeszcze co chwilę muszę iść to suszyć suszarką. Och, no dobra, no ale chciałam, to mam.
Dobrze, że Liam ma długie drzemki, bo ogarnięcie tych włosów zajęło mi równo dwie godziny. Yy, śmierdzą mi włosy tak, że nie mogę oddychać. Tam niby nic na tym opakowaniu nie było napisane, że trzeba je umyć później, ale musiałam je umyć, bo po prostu nie mogłam z tego smrodu. Więc umyłam je, a dalej śmierdzą.
W dodatku już jak tak patrzyłam, to wydaje mi się, że w ogóle ta farba nie zeszła, ale zobaczymy, jak wyschną. Jem teraz zupę i pewnie za chwilę Liam wstanie. Ten koloryzator to totalny shit, nie kupujcie tego. Zobaczcie. Mam dokładnie takie same włosy jak miałam, a właściwie powiedziałabym, że jeszcze gorsze. Normalnie są złoto-rudo-żółte. Porażka. Liamek wcina zupę i wyławia makaron. Makaroniarz, proszę jeść łyżeczką. Chciałam wam pokazać, jak sobie ładnie radzi łyżeczką, no ale życie jest jak jest. <laughs> Jakby mu łatwiej paluchem, to palucha też wsadzi. Tak poprawił sobie. Super. Jemu jest to obojętne, lewa czy prawa. Którą ręką mu się złapie łyżkę, tą je. E, nie zwracajcie uwagi na tą jajecznicę, którą mam na głowie. Tragedia, już się umówiłam do fryzjera na czwartek. E, ale słuchajcie, jedziemy sobie do mister Pancake i <laughs> są takie korki przez ten remont Matecznego. Jedziemy już pół godziny, a dojechałyśmy na centrum kongresowe. Mm, także tak, jest ciekawie. Tutaj chyba od dziesięciu minut to się ledwo poruszyliśmy. Mm, no, średniawka, ale przynajmniej będzie dobre żarełko, no nie? Ale jak ktoś mieszka w okolicach Matecznego, to nie wychodźcie z domu, serio. Liamek przyszedł na pancake'i, ma pieniążka w ręce, więc może zaszaleć. Jest jeden winowajca tego, że na żadnym talerzu nie ma już truskawek. Ja nie zjadłam ani jednej i Vanessa chyba też nie zjadła ani jednej. Nie ufam ludziom, którzy nie lubią oscypków.
A to Liamek jedzący sobie oscypka na krakowskim rynku. Ja wiem, że inflacja, ale za oscypka z żurawiną na rynku zapłaciliśmy siedem złotych, to już jest lekka przesada. Jeszcze niedawno płaciłam trzy, później trzy pięćdziesiąt, ale siedem złotych? Liam zażyczył sobie drugiego oscypka. Jednego ukradł mamie, a drugiego już mu musiałam kupić. Przyszliśmy sobie na bubble tea i Liamowi się strasznie spodobały te kanapy. W ogóle nie mieliśmy zamiaru tutaj siedzieć, tylko po prostu wziąć do auta, ale <laughs> spodobały mu się kanapy i poduszki, więc siedzimy. Jazda po Krakowie to jest jakaś porażka. Ja denerwuję się dokładnie tak samo jak Liam, tylko tego nie pokazuję. Przyszliśmy na nasz osiedlowy plac zabaw prosto z auta. Liam bawi się i je nuggetsa z McDonalda. Taki wiecie, pół panierki, pół piasku. Mniam. Mm. Takie tam Liam pije sobie bubble tea, nie? <laughs> Godzina prawie dwudziesta pierwsza, a Liam je jabłko i jakoś w ogóle nie wydaje się śpiący. I tym optymistycznym akcentem zakończmy dzisiejszy dzień. Zobaczcie, jak szafkę otwiera. Także tak, dziękujemy bardzo za oglądanie. Pewnie widzimy się w kolejnym vlogu już jutro.